Nie pytaj, co swój kraj może zrobić dla ciebie. Pytaj, co ty sam możesz zrobić dla siebie. Podejmuj decyzję, jeśli masz ochotę, a jeśli tego chcesz, pod tobą połóż głowę.
Do Kozienickiego Domu Kultury powróciły ciężkie brzmienia. W sobotę dwudziestego trzeciego maja na scenie sali widowiskowej zagrała legenda polskiego rocka. Dezerter, bo o nim mowa, przyciągnął rzeszę fanów.
Ten koncert jest takim zakończeniem trasy promoc- promocyjnej, związanej z ostatnią płytą yy, Większy zjada Mniejszego, wydaną na jesieni zeszłego roku. Tak graliśmy ją na jesieni przez całą wiosnę i dziś też zagramy całą płytę, a oprócz tego sporo starszych piosenek, tak żeby każdy, kto przyjdzie, miał coś, znalazł coś dla siebie.
Kozienicka publiczność nie zawiodła i sala wypełniona była po brzegi. Koncert zaczął się od bicia dzwonów. Tak właśnie rozpoczyna się ostatnia płyta grupy zatytułowana Większy zjada mniejszego. Gdy po ponadgodzinnym graniu muzycy zagrali utwór Dezerter, każdy myślał, że to już koniec, ale nie. Zagorzali fani doczekali się bisów. Zespół powstał w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w Warszawie, założony przez gitarzystę Roberta Materę, basistę Dariusza Stepnowskiego oraz perkusistę i autora tekstów Krzysztofa Grabowskiego. Dezerter wydał szesnaście albumów, z czego Prawo do bycia idiotą otrzymał w dwa tysiące jedenastym roku Nagrodę Fryderyka w kategorii Album Roku Rock. Muzycy tworzą i koncertują od ponad trzydziestu lat. Jaki jest więc przepis na długowieczność Dezertera?
Przede wszystkim nigdy nie zakładaliśmy sobie, że będziemy próbowali robić jakąkolwiek karierę. Po prostu chcieliśmy grać, chcieliśmy mieć zespół, wypowiadać się na ważne tematy. I chyba to nam przyświecało od początku i to pozwoliło na zdystansowanie się od wielu niepowodzeń, czy też przykrości, czy też ograniczeń, na jakie zespół natrafiał, bo no, myśmy powstawali w czasach P R L-u, tuż przed stanem wojennym. I te ograniczenia były no, niewyobrażalne, jak, jak z dzisiejszego punktu widzenia byśmy na to spojrzeli.
A dlaczego akurat punk rock?
Pomysł na, na taką muzykę wynikał z sytuacji, w której, w której byliśmy jako nastoletni młodzieńcy, młodzieńcy w epoce tuż przed stanem wojennym. Była to wówczas muzyka świeża, która dopiero do, docierała z zachodu, zresztą poprzez, poprzez żelazną kurtynę w, w sposób taki bardzo nieoficjalny. I dla nas miało to taką wartość, że jest to Rodzajem działalności podziemnej, <laughs> antysystemowej. No i w zasadzie podejście do, do, do świata było też właśnie antysystemowe i to nam odpowiadało, bo było to sposób na odreagowanie tej chorej rzeczywistości, w jakiej przyszło nam się wtedy znaleźć.
Dezerter wystąpił w składzie Robert Matera gitara wokal, Krzysztof Grabowski perkusja i Jacek Chrzanowski bas. Supportem byli Schrotenberg z Płocka i Hidden World z Puław. Sobotni koncert w Kozienickim Domu Kultury był ostatnim w tym miejscu, gdyż placówka już niedługo przenosi się do Centrum Kulturalno-Artystycznego.